Cześć Wam wszystkim, wyskoczyłem na plądrowanko, troszeczkę się rozpogodziło i trafiłem tutaj na Toyotę C H R. Dziękuję za pozdrowienia, dziękuję za komentarze. Przypominam, nie bawimy się rączkami, tylko klikamy łapeczki. Zbliżamy się do dwudziestu tysięcy subów, także dajcie troszeczkę gazu z komentarzami, z łapkami i z reklamami. Dobra, lecimy z tym sprzętem. Auto jest z roku dwa tysiące dziewiętnastego i miało tylko jednego właściciela. Całe auto przemierzyłem miernikiem lakieru, jest w oryginalnym lakierze. Samochód jest wyposażony w silnik jeden dwa sto szesnaście koni, jednostka benzynowa, połączony ze skrzynią manualną szósteczką. Biały kolor może nie każdemu się podobać, ale uważam, że przy tym kolorze bardzo dobrze widać te futurystyczne linie samochodu, a przetłoczeń i różnych bajerów tutaj na aucie, jak widzicie, nie brakuje. Futurystyczne, Nygus, skąd ci się to wzięło w ogóle to słownictwo? Nie wiem, czasami samemu się zaskakuje. Słuchajcie, oponki w stanie idealnym, tarcze, klocki w stanie idealnym. Auto ma w tej chwili przejechane cztery tysiące pięćset kilometrów, tak, cztery tysiące pięćset najechane, więc auto jest praktycznie jak nówka. Jest kamera cofania, jest nawigacja i kilka innych bajerów tutaj na pokładzie w tym samochodzie. Mam kluczyki od tej bryki, więc pokaż, kotku, co masz w środku. Jak widzicie, tutaj nasypało troszeczkę liści. Kilka minut temu przeszła jeszcze tutaj wichura razem z deszczem. Otwieramy tego sprzęta i zobaczmy, jak wygląda Toyotka przy przebiegu cztery tysiące pięćset w środku. No słuchajcie, auto jest generalnie nówka sztuka, nie ma się tutaj czego czepić. Tutaj delikatnie na fotelu kierowcy widać lekkie zmarszczenia. Klamki w tym samochodzie z tyłu są strasznie wysoko. Nie wiem, jak ktoś ma dzieci przykładowo i powie: dzieciaki, jedziemy, wsiadajcie. To nie wiem, jak takie maluchy pięcioletnie, sześcioletnie sobie te drzwi otworzą. Można zapomnieć o dzieciach, zostaną gdzieś na parkingu w trasie. Zobaczmy do bagażnika, jak wygląda, co tutaj się zmieści. Myślę, na oko ma jakieś trzysta osiemdziesiąt litrów ten bagażnik. Niestety trzeba zamknąć go sobie ręcznie. Wsiądźmy do tego sprzęta, odpalmy, zobaczmy, jak jest w środku w tym samochodzie. Może zobaczmy, jak wygląda jeszcze zużycie od strony pasażera w tym samochodzie.
Tutaj fotel nie ma żadnych zmarszczeń, jest praktycznie w idealnym stanie. I powiem Wam, że zaskakują mnie materiały użyte tutaj. Tu jest delikatna ryska, tu jest twardy plastik, ale tu wszystko jest, słuchajcie, te boczki mięciutkie. Dobra, wsiadamy do tego sprzęta, zobaczymy, jak się w nim siedzi, co on ma tutaj na pokładzie. Na końcu Wam pokażę cenę z opisem. Oponki Dunlop, bieżnik jak nowy w tym samochodzie. Znów się wiatr rusza, zachmurza się tutaj, więc sprężajmy się, zanim mnie przegoni pogoda, albo mi tu dupsko zmoczy. Auto generalnie prezentuje się jak nówka sztuka. Nie widzę tutaj grzanych pośladków, chyba że jest gdzieś funkcja ukryta. Skrzynia, szósteczka, jak widzicie, tutaj deska też jest mięciutka do połowy wysokości. Tutaj jest już twardy niestety plastik. Wejście dwanaście wolt, tutaj jest schowane A U X i U S B. Co zauważyłem, tutaj linia dachowa jest nisko opuszczona. Trzeba chyba kilka metrów stawać przed światłami, żeby widzieć, czy sygnalizacja się zmieniła. I do tyłu też praktycznie nic nie widać. Tył jest podniesiony, szyba wysoko. Ratuje sprawę kamerka. No chyba że kamerka coś zaszwankuje, no to można w coś, słuchajcie, wycedzić. Tak wygląda kluczyk w tym sprzęcie. Odpalamy tego sprzęta. Są tempomaty, kiera multifunkcyjna, jak widzicie. Tryk i chodzi. Tak to wygląda. Do następnego serwisu dziesięć i pół tysiąca kilometrów. Ręczny, elektroniczny zaciągnięty. Drzwi kierowcy otwarte. Dobra, lecimy pod maskę. Nie traćmy tutaj czasu. Tak jak mówię, znów zaczyna się chmurzyć. Słuchajcie, co pięć minut jest inna pogoda. Można oszaleć. Zobaczymy jedną ręką Nygus. Otwórz maskę. Chwileczkę, muszę sobie kamerkę tu przytrzymać, bo jest trochę niewygodnie. Fura, nówka, sztuka. Idziemy, pokażę Wam opis, co auto ma na pokładzie i cenę za ten samochód.
Cena wywoławcza osiemnaście siedemset. Tutaj macie opis, a tutaj macie nazwę autohandlu, jakby kogoś auto zainteresowało. Piszcie w komentarzach, co o tym sprzęcie myślicie, czy warto, czy się opłaca. sto szesnaście koni może demonem prędkości nie jest, ale autko w idealnym stanie, ekonomiczne i zapewne niezawodne, jak to Toyota. Pozdrawiam wszystkich, do następnego.